Warto podkreślić świetną robotę wykonywaną przez cały sztab szkoleniowy tej drużyny. Halo tu Liverpool! Witamy wszystkich, którzy postanowili dołączyć do nas na Anfield. Cieszymy się z okazji wspólnego meczu i mamy nadzieję, że najbliższe minuty spędzimy oglądając piłkę w najlepszym wydaniu. Gorąco witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania najpopularniejszych ligowych rozgrywek świata. Premier League. Liverpool zmierzy się z Southampton.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
I przejęcie piłki, nic z tego nie będzie. No, ładnie napędza teraz tę akcję. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. Ci dwaj szkoleniowcy stają naprzeciw siebie po raz pierwszy. Ciekawe, czy...
Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Aj, piękna to była parada! Piłkarze Southampton liczą dzisiaj na wynik lepszy niż w swoim poprzednim meczu, który udało im się tylko zremisować z Aston Villą. Bardzo mnie ciekawi, w jakiej dyspozycji je dziś zobaczymy. Co myślisz, Jacku?
Poprzednio mieliśmy niezłą kanonadę, padły aż 4 bramki.
To musi wpaść! Poprzeczka, nie ma gola, piłka w grze! Oj nie, sporo tu brakowało.
Może następnym razem bardzo nietrafiony strzał.
W ostatnim czasie na temat tego nazwiska pojawiało się mnóstwo wzmianek i doniesień w mediach. Dzisiaj gra przeciwko swojemu dawnemu klubowi. Będzie odstawiał nogę?
Nie sądzę, to w końcu profesjonalista. Sentymenty sentymentami, z dawnymi kolegami pewnie przywita się serdecznie, ale potem da z siebie 100% dla swojego aktualnego pracodawcy.
Oj, nie wyszedł ten dribbling. Niewymuszony błąd. Piłka dla drużyny przeciwnej. Ryan Gravenberch. Frimpong. Isak. Może coś być z tego podania. Szansa! Czy przełamie impas? Skuteczna obrona wyjaśnia teraz tę sytuację. Wirtz musi trafić.
Zobaczmy powtórkę. Piękne, prostopadłe podanie, czysta maestria, tak się powinno grać. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Podanie na wolne pole. Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów. Florian Wirtz. Takefusa Kubo. Aleksander Isak. Kerkez. Take. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Dogrywa piłkę w pole karne. Doskonała obrona. Zespół uratowany. Nie zdobywa kolejnej bramki.
No, ale widać, że ma apetyt na więcej. Nie mogą odpuszczać w obronie, bo dobrze się dziś odnajduje w sytuacjach ofensywnych.
Cała boczna strefa boiska jest wolna. Dobre zejście do środka. Nic z tego. Pewnie.